To jest Anex I Q. On wie wszystko, czego potrzebujecie. Potrzebujecie lekkości, amortyzacji i transformacji. Jeszcze nie wiedzieliście, że tak można, a I Q już wiedział, że wam to potrzebne. Już rozumiecie, że stelaż I Q się transformuje w kompaktową spacerówkę. Domyślacie się, że ma najinteligentniejszą amortyzację. Ale już zaczynacie liczyć, jak dużo trzeba wydać na to pieniędzy. Na spokojnie. Anex I Q wszystko policzył za was i zrobił najbardziej opłacalną ofertę. Trochę dziwne, gdy wózek jest mądrzejszy od ciebie, ale się przyzwyczaisz. A potem ci się spodoba. Mogę iść?